Nareszcie wolni, po dziesięciu tysiącach lat. Czas zniszczyć ziemię. Rita uciekła. Zwerbuj grupę odpowiednich nastolatków. Power Rangers. Występują.
It's good, man. All right, three more.
Ostryga w potrawce.
Okay, three more.
Tak trzymaj, jeszcze trzy.
Keep going.
Nie przestawaj.
Take it, monkey!
Dajesz bulki. Moja kobieta jest śliczna jak jeżozwierz. Jej oczy brązowe niczym błoto. Jest królową zła. Dlaczego więc traktuje mnie jak fasolę? Fasolę!
<laughs> You guys gotta be kidding me.
Chyba sobie żartujecie.
Hey, we happen to have a very important audition today that is going to make us both very big stars.
Mamy dzisiaj ważne przesłuchanie, dzięki któremu zostaniemy gwiazdami.
Yeah.
No, gwiazdami.
Right.
Jasne.
Listen, Angela's birthday's coming up.
Słuchaj, zbliżają się urodziny Angeli.
I gotta do something more phenomenal for her.
Muszę przygotować coś super.
Why don't you just send her some flowers or something?
Może wyślesz jej kwiaty czy coś.
Flowers are tired.
Kwiaty to przeżytek.
I'm thinking of something real special, like a pair of pearl earrings.
To musi być coś wyjątkowego, jak perłowe kolczyki.
Come on, Zach.
To chyba przekracza twój budżet, nie, Zak?
That's a little out of your budget, isn't it?
Why don't you get her a singing telegram?
To może śpiewający telegram?
A singing telegram.
Śpiewający telegram.
Yeah. Yeah. Yeah, a singing telegram at the restaurant just before I give her the pearl earrings.
Śpiewający telegram w restauracji, tuż przed wręczeniem kolczyków.
Zach, maybe you shouldn't try to impress her so
Chyba trochę przesadzasz, Zak.
You guys trust me on this one, okay?
Zaufajcie mi w tej sprawie.
You guys want a double date if Angela agrees?
Może podwójna randka, jeśli Angela się zgodzi?
Sure.
Yeah, why not?
Jasne, czemu nie?
So, Zach's in love and wants to buy pearls.
Zak się zakochał i chce kupić perły.
What do you say, Goldar?
Co ty na to, Goldar? Wezwij perłę zagłady, aby uwolniła Oysterizera. Wspaniale. Zanieczyścimy morze i podbijemy świat.
Come on, Zach, man, you can do it.
Dasz radę, Zak.
Hey, Angela.
Angela?
Uh, rumor has it that you're gonna be celebrating your birthday sometime in the near future.
Krążą pogłoski, że niedługo będziesz obchodzić urodziny.
So?
No i?
Well, I was thinking that maybe I could, uh, take you out for your birthday.
Myślałem, że może mógłbym gdzieś cię zabrać?
I promise it'll be really special.
Obiecuję, że będzie wyjątkowo.
I, I got a big surprise planned.
Przygotowałem dużą niespodziankę.
I don't know about you and your surprises, Zach.
Boję się twoich niespodzianek.
Oh, come on, it's gonna be big.
To będzie coś dużego.
Kimberly and Tommy are gonna come too.
Kimberly i Tommy też będą.
What do you say?
Co ty na to?
Well, I don't know.
No nie wiem.
Oh, come on, Angela, give the Zack man another chance.
Daj Zakowi jeszcze jedną szansę.
I guess it might be fun.
Może być fajnie.
Where exactly are we going?
Gdzie mielibyśmy iść?
Just this little French cafe that I know.
Mała francuska kawiarnia.
French? <laughs> I'm impressed.
Francuska, jestem pod wrażeniem.
Well, <laughs> I'll see you later.
Do zobaczenia później.
Yes! Yes, mission accomplished.
Zadanie wykonane.
Okay, now I just gotta find a fine set of pearl earrings.
Pozostaje znaleźć ładne perłowe kolczyki.
I believe it's time to awaken my monster.
Czas obudzić mojego potwora.
Ooh, too late.
Ostrożnie, królowo, za późno, dam ci perły bez ruchu.
What a lovely gift for Zach to give Angela.
Cudowny prezent od Zaka dla Angeli.
Quick freeze up.
That's the whole idea.
To go przyhamuje. Takie jest też założenie.
Man, I never knew pearls could be so expensive.
Nie myślałem, że perły są tak drogie.
<sighs> Dang, what am I gonna do?
Kurka wodna, co mam teraz zrobić?
Psst, young man.
Młody człowieku.
Over here.
Podejdź.
Um, can I help you, sir?
Mogę jakoś pomóc?
No, but I think I can help you with your dilemma.
Nie, ale mogę za to chyba rozwiązać twój dylemat.
I happen to have a pair of pearl earrings I'm sure you could afford.
Tak się składa, że mam perłowe kolczyki. Na pewno cię na nie stać.
Those are beautiful.
Ale piękne.
Uh, they're not stolen, are they?
Nie są kradzione?
<laughs> No, no.
Nie, absolutnie.
Far from it. In fact, these used to belong to my dearly departed wife, and
Należały do mojej zmarłej żony, Edny. Kiedy je otrzymała, zakochała się we mnie.
when I gave these to her, she fell in love with me.
Zawsze je traktowałem jako miłosny amulet.
I always thought of them as a love charm.
I could really use a love charm.
Przyda mi się taki amulet.
Um, will this do?
Tyle wystarczy?
Perfectly.
Idealnie.
Thank you.
Dziękuję, synu.
No. Uh, thank you.
To ja dziękuję.
I can't wait to show these to my friends.
Muszę je pokazać przyjaciołom.
This is awesome. Thanks again.
Ale czad, jeszcze raz dziękuję.
After you, ladies.
Panie przodem.
Cool.
Super.
Sweet, huh?
Ładnie tu, nie?
It's all in French.
Wszystko po francusku. Zostaw to mnie.
Don't worry, I got it covered.
Garcon.
Kelner.
Oui, monsieur. We are ready to order.
Czy mogę przyjąć zamówienie?
Oui.
Może pozwolę sobie zamówić dla nas wszystkich?
Uh, why don't I take the liberty of ordering for all of us? I'll even order in French.
Zamówię po francusku.
I wonder how Zach's date is going.
Ciekawe, jak tam randka Zaka. Uwaga, ekipa ciołków.
Squad.
I'm ready.
Jestem gotowa.
Rita summoned the Echosite Pearl and awakened the Oysterizer.
Rita wezwała perłę zagłady i zbudziła Oysterizera.
Pinpoint his present location, Alpha.
Zlokalizuj go, Alfa.
Not only can he destroy all ocean life, he is the keeper of Rita's magic pearls of stillness.
Poza mocą zniszczenia życia oceanicznego jest też kustoszem perł bez ruchu Rity.
They can render anyone near enough to them as still as statues.
Mają moc przemieniania ludzi w nieruchome posągi.
You must warn the other Rangers, Alpha.
Alfa, musisz ostrzec Rangers.
Angela, don't you like it?
About as much as you like your frog leg.
Nie smakuje ci, Angela? Smakuje tak jak tobie żabie udka.
I'm just waiting for it to cool.
Czekam tylko, aż trochę ostygną.
Zordon, we read you.
Słuchamy, Zordonie.
Rita has called forth the Echosite Pearl and started her Oysterizer monster on a path of destruction.
Rita wzbudziła perłę zagłady i nakazała Oysterizerowi totalne zniszczenie.
We gotta stop her.
Musimy ją powstrzymać.
Your greatest danger comes from Rita's magic pearls of stillness.
Największym zagrożeniem są perły bez ruchu Rity.
Wait a minute. Didn't Zach buy a pair of pearls for Angela?
Czy Zak aby nie kupił Angeli pereł?
Affirmative. He showed them to us after he bought them.
W rzeczy samej pokazywał je nam.
Right.
Those pearls will render all life forms motionless.
Perły unieruchamiają wszystkie formy życia.
You must tell Zack and the others.
Ostrzeżcie Zaka i resztę.
Excusez-moi, there is a Mademoiselle Angela at the table?
Przepraszam, czy jest tutaj panna Angela? To ja.
Très bien.
Wspaniale.
No way! No way!
Nie może być.
Let's go. Let's show them what real.
Poczekaj, pokażmy im, czym jest prawdziwa muzyka.
Well, I guess the audition paid off, huh?
Chyba przesłuchanie się udało.
Hit it!
Grajmy. Moja kobieta jest piękna niczym jeżozwierz, a jej oczy brązowe niczym błoto. Jest królową zła. Dlaczego więc traktuje mnie jak francuską fasolę?
Some surprise, Zach.
Co za niespodzianka, Zak.
Angela, here, just open this.
Otwórz to proszę.
I suppose this explodes or a can of worms jump out at me.
Boję się, że wybuchnie. Albo wyskoczą na mnie robaki.
Just open it.
Otwórz.
Zach, they're beautiful.
Są piękne.
You like them?
Podobają ci się?
I love
Bardzo.
Co wy narobiliście? Żabie udka.
I think we better go clean up.
Chodź, ogarniemy się.
Absolutely.
Zdecydowanie.
Uh, we'll be right back, ladies.
Zaraz wracamy. Nie odchodźcie.
Don't go away.
I wouldn't dream of it.
Przez myśl by mi nie przeszło.
Okay, Angela, try the earring.
Przymierz kolczyki.
Oh, it is so beautiful.
Są piękne.
Okay, try on the other one.
Załóż drugiego.
There they are!
Tam są. Angela, nie!
Oh, man. Oh, man. Oh.
This is weird.
Dziwne.
Oh, no, Angela!
They still have all their vital signs.
Wykazują oznaki życia.
We better teleport to the command center.
Teleportujmy się do centrum dowodzenia.
And so, Rita intends to destroy the sea, which in turn will destroy the planet.
Rita planuje zniszczyć morze, co z kolei zrujnuje planetę. Musimy powstrzymać Oysterizera i perłę zagłady.
The Oysterizer and the Abyssite Pearl must be stopped.
Co zresztą?
Well, what about the others? How do we break the stillness?
Jak mamy ich odczarować? To nie będzie łatwe, Tommy.
Tommy, it won't be easy. Observe the viewing globe.
Spójrzcie w kulę.
To break the spell, lure the Oysterizer out of the sea and destroy his pearl.
Wywabienie Oysterizera na ląd i zniszczenie jej perły złamie zaklęcie.
Caution, he may try to return to the sea and lure you into an underwater battle.
Ostrożnie. Oysterizer może starać się zwabić was do podwodnej bitwy.
Dangerous.
Co może być niebezpieczne. Zordy mogą być zmuszone do walki w wodzie.
Man, that'll be a first.
Remember, Tommy, your powers are still temporary.
Tego jeszcze nie było. Pamiętaj, Tommy, twoja moc jest wciąż niestabilna.
Are you certain you want to take this risk?
Chcesz podjąć to ryzyko?
I have to.
Muszę.
I say we make oyster soup out of this guy.
Co powiesz na zupę z tej ostrygi?
It's morphin' time!
Czas na transformację. Dragonzord, Mastodont.
All right, let's go kick some pearl.
Dokopmy tej perełce.
I'm right behind you guys.
Jestem za.
Since you're checking out this part of the beach, I'll head south.
Jako że ty sprawdzasz tę część, ja skieruję się na południe.
Okay, Oystie, time for a clam bake.
Czas ugotować małże.
Oh, you wanna play like that?
Tak chcesz się bawić? Z takimi płotkami się nie bawię. Jesteś za słaby. Nie dorastasz mi do pięt. Nie przetrwasz tego, co przygotowałem.
Yeah, I can take it, and I can take you, too!
Przetrwam i cię pokonam. Mnie? W życiu.
Huh? Ah, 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 man, acid gel!
Kwaśny żel.
Zordon didn't say anything about this.
Zordon nic o tym nie wspominał.
Ah, ah, Tommy, help!
Tommy, pomóż. Mam cię. Żegnaj, wojowniku.
Power Ranger!
Twój koniec jest bliski. Zwycięstwo będzie moje.
Zach, are you okay?
Zak, żyjesz?
I came as soon as I heard you call me.
Ruszyłem, gdy tylko usłyszałem twoje wołanie.
Don't touch me!
Nie dotykaj mnie.
He sprayed me with some kind of acid gel, and it get you too.
Spryskał mnie jakimś kwasowym żelem. Ciebie też to czeka.
Zach, here. Take my shield.
Weź moją tarczę.
The powers in it will heal you and give you energy.
Jej moc cię uzdrowi i da energię.
Thanks, Tommy. What about you?
Dzięki, Tommy, a co z tobą?
I'll be okay.
Poradzę sobie.
Look out!
Uwaga! Zapłacisz za to, zielony wojowniku.
Look out, Zach!
Uważaj, Zak.
Sit tight, buddy. I'll take care of this guy.
Zostań tutaj, ja się nim zajmę.
Yes! That should break the spell!
To powinno złamać zaklęcie. Nie, dlaczego?
Angela, your earrings.
Twoje kolczyki.
What about them?
Co z nimi?
Disintegrating.
Rozpadają się.
Wait till I get my hands on that Zach.
Niech ja tylko dorwę Zaka.
Oh, Angela, look, I'm sorry.
Angela, przepraszam.
Do me a favor and don't do me any more favors.
Bądź tak dobry i nie rób mi więcej niespodzianek.
Comprenez-vous?
Zrozumiałeś?
Guys, we got a big problem.
Mamy duży problem.
We know. The Oysterizer.
Wiemy, Oysterizer.
Where's Tommy?
He's okay.
Gdzie Tommy?
I left him at the beach.
Jest cały, zostawiłem go na plaży.
We have to go after the Oysterizer and the Echoside Pearl underwater.
Musimy zejść pod wodę za Oysterizerem i perłą.
This'll definitely be a new experience for the Megazord.
To będzie nowe doświadczenie dla Megazorda.
Jam.
Ruszajmy.
It's morphin' time!
Czas na transformację. Mastodont, pterodaktyl, Triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
Triceratops! Yeah, we made it!
Udało się. Do dzieła.
It's the Echoside Pearl! We found it!
To perła zagłady, mamy ją.
Let's get rid of the pearl while we have a chance!
Pozbądźmy się jej, póki jest szansa. Wy głupcy, nie! Zniszczyliście moją piękną perłę. Ślimaki morskie, macie za swoje. Zamienię was w przynętę.
We can't take much more of this.
Dłużej nie wytrzymamy.
We need help.
Potrzebujemy pomocy.
Megazord wasn't meant to work underwater, but Dragonzord is.
Podwodne bitwy to nie działka Megazorda.
Kim, focus all our communication signals in a tight beam to the beach.
Dragonzord to co innego. Kim, skieruj wiązkę sygnałów komunikacyjnych na plażę.
Got it? Right, got it. Send a distress signal now.
Zrozumiano? Tak jest. Wyślij sygnał S O S.
Do you read us? We need help.
Słyszysz nas, Tommy?
Uh-oh, they're in trouble.
Potrzebujemy cię.
Time for Dragonzord power!
Mają kłopoty. Czas na Dragonzorda.
Well, what do we have Another Zord for me to destroy!
Co my tutaj mamy? Kolejny Zord do zniszczenia.
So, you think you're through?
Myślisz, że już ci się udało? Spróbuj tego.
Ah, feeling a bit tied up?
Nie za ciasno?
Oh, well, let me help you
Pomogę ci się rozluźnić.
Want a little more?
Jeszcze trochę? Co powiesz na to?
Now you're through!
Już po tobie, jesteś skończony. Przeszedłeś do historii.
Yes! All right! <laughs> Wait, Dragonzord's covered in acid gel.
Dragonzord jest pokryty żelowym kwasem.
You two are becoming a real
Jesteście nie do zniesienia.
Let's do it, buddy!
Do dzieła.
All right, Rangers, let's finish this!
Wykończmy go, wojownicy.
Rangers, full power!
Pełna moc.
I'm glad the oysterizer didn't have much time to do any real damage.
Jak dobrze, że Oysterizer nie zdążył narozrabiać. Tak, co za ulga.
Here's your teamwork, guys.
Teamwork.
Za współpracę.
I sure learned a lesson.
Nauczyłem się czegoś.
Never try to impress somebody with money, because you can't buy love.
Czego? Nie imponować pieniędzmi, bo miłości nie kupisz.
You know, that's a very good motto to live by.
To dobre motto życiowe. Zawsze bądź sobą.
Always be yourself.
Besides, I'm broke.
Poza tym jestem spłukany. Stać mnie wyłącznie na te kwiaty.
These flowers are all I could afford.
Good luck.
Powodzenia.
Where have you guys been?
Gdzie byliście?
We had to wash the dishes at the cafe.
Myliśmy naczynia w kawiarni.
Yeah. But we did get all the frog's legs we could eat.
Pozwolili nam za to zjeść masę żabich udek.
Remember, no singing this time.
Tym razem nie śpiewajcie.
You ready?
Gotowi?
I was wrong to play the fool. I went out of my
Niepotrzebnie błaznowałem, wkładałem wysiłek, by być nadto fajnym, wierząc, że zostaniesz.
hoping that you stay, but now
Już wiem i staram się z całych sił, nikogo nie udając, więc bądź sobą i uśmiechnij się do mnie.
so be yourself and give me a smile.
Wszyscy zjedzmy fasolę.
I'm sorry.
Przepraszam.
I'm sorry too, Zach.
Ja też przepraszam, Zak.
I guess I shouldn't be so materialistic about things.
Nie powinnam być taką materialistką.
Happy birthday, Angela.
Wszystkiego najlepszego, Angela.
Oh, she's so mean!
Ona jest taka złośliwa, jest marzeniem tarantuli. Będę ją traktował jak królową. Pachnie terpentyną. Dystrybucja na terenie Polski Margasło jeden dwa trzy. Telefoniczne udźwiękowienie polskiej wersji lektorskiej Ozon. Montaż i miks Solaris Plandeka. Czytał Lodomir Jodłowski.